Dobry, dziś opowiem Ci o ginurze, roślinie, która kiedyś była bardzo popularna. Myślę, że wiele osób ją pamięta z parapetów babci, cioci i parapetów szkolnych. Kiedyś zapomniana, obecnie wraca. Możemy ją kupić nawet w sklepach spożywczych, takie małe sadzoneczki. I dzisiaj Ci opowiem, gdzie ją postawić, jak o nią zadbać, rozmnożyć, no i co z nią zrobić, bo zbliża się jesień, żeby nam przetrwała. Pierwsze pytanie, gdy trafia ta roślina w nasze ręce, gdzie ją postawić? Jest taka ogólna zasada, że im barwniejsze liście, mniej zielonego barwnika, to stawiamy bliżej światła. I tutaj nawet widać świetny przykład, że jak stała w moim ciemnym mieszkaniu, to odległości między listkami się wydłużyły. Tutaj już się ta odległość poprawiła, listki są gęściutko. I to jest taki pierwszy sygnał, jak zauważymy po kilku miesiącach, jak zaczyna rosnąć, że odległości są dosyć duże, liście są małe, to trzeba ją przestawić w widniejsze miejsce. Na południowym parapecie może światła mieć za dużo, ale to też warto sprawdzić, bo południowe parapety mocno się od siebie różnią. Tu mam sadzonkę, która stała na moim wschodnim parapecie i słońca miała za dużo i zrobiła się taka lekko żółta. I to jest sygnał, że roślina słońca ma za dużo. Stawiamy ją zwykle przy wschodnim czy zachodnim parapecie, ale to właśnie warto obserwować, jak ona reaguje, czy się nie za bardzo wyciąga, czy czasem nie żółknie. Jak mamy jakiś regał, szafkę, półkę i jak postawimy przy tym na przykład epipremnum, neon o soczysto-zielonych liściach, to bardzo ładnie ze sobą kontrastują, bardzo ładnie się komponują. I właśnie jak widać, jest to roślina do podwieszanych pojemników, do postawienia na półkach, regałach. Jak kupujemy, to są malusieńkie sadzonki, no a po kilku miesiącach, jak roślina ma dobrze, to zaczyna zwisać. I co teraz zrobić z takimi badylami, jak ją zagęszczać, to o tym za chwilę. Jest rośliną kwitnącą, kwitnie zwykle w czasie zimy, ma takie puszkowe, pomarańczowe kwiaty. Zdjęcie gdzieś mam, ale jak znajdę, to wrzucę. I niestety te kwiaty nie pachną zbyt przyjemnie i czy je wycinać? Sporo osób je wycina, żeby roślinę odciążyć, żeby rosła dalej, ale myślę, że jak nam kwitnie pierwszy raz, to warto zostawić kwiaty, żeby je przeobserwować i trochę się nimi nacieszyć. Gdy trafia ta roślina w nasze ręce, to pierwsze pytanie, gdzie ją postawić, to już wiemy, a drugie, jak ją podlewać, co ile dni. No niestety tu nie mogę odpowiedzieć co ile dni, bo warunki w mieszkaniach się różnią, zmieniają się one również w ciągu całego roku, podłoże wolniej lub szybciej przesycha. Ale generalnie jest to roślina, która lubi lekką wilgoć w podłożu. Nie płotko i nie wysuszone podłoże na wiór. Zwykle od wiosny do jesieni podlewamy ją tak, jak podłoże jej z wierzchu przeschnie, a w środku będzie wyczuwalna lekka wilgoć. A w czasie zimy podlewanie troszeczkę ograniczamy. Nawet możemy dopuścić do tego, że podłoże całkowicie wyschnie. Jak będzie suche przez dzień, dwa, to nic roślinie się nie stanie. Trzeci, czwarty dzień to zwykle jest Więdnięcie i tracenie koloru. I jak trafia w nasze ręce, to na początku możemy parę razy dopuścić z 2, maksymalnie 3, do tego, że nam roślina trochę zwiędnie, żebyśmy zaobserwowali, w jakim tempie przesycha podłoże, jak często ją podlewać, ale trzeba pamiętać też o tym, że jak więdnie, to później musi się zregenerować, czyli potrzebuje sporych nakładów energii, żeby wrócić do dobrej formy, co roślinę obciąża, spowalnia jej wzrost. Więc ja z takim przesuszaniem notorycznym to bym była ostrożna. I teraz jak się przyjrzymy, no to nie wygląda najlepiej, bo ma takie dwa długie kikuty. Co zrobić, żeby się zagęściła? A przycinamy. Nawet tutaj widać, że się zaczęła rozgałęziać. Jak ma dobre dla siebie warunki, to lubi się rozgałęziać. A to, co tutaj pod tymi gałązkami ucinamy, tniemy na sadzonki i później dosadzamy do rośliny. Z tym możemy postąpić na kilka sposobów i zaraz to wytłumaczę. Ja ją po prostu utnę. Tu mam już przygotowane wcześniej sadzonki i zwykle jak je ucinamy od wiosny do jesieni, to śmiało możemy ukorzeniać je w wodzie. Bardzo szybko korzenie się pojawiają, bo średnio po około 2 tygodniach. Trzeba troszeczkę poczekać, zanim przesadzimy do podłoża, żeby korzenie dobrze urosły. Przyjmuje się, że wsadzamy do doniczki, jak korzeni jest sporo, rozgałęziają się i mają minimum 6 do 8 cm długości. A że teraz zbliża się jesień, to z sadzeniem nie ma co czekać, trzeba będzie je posadzić. Tu jest średnio ukorzeniona, ale to nie szkodzi, bo jest rośliną, która też świetnie ukorzenia się w samym podłożu. Nie trzeba wstawiać do wody, można do podłoża. Czyli ucięte gałązki od wiosny do jesieni możemy śmiało ukorzeniać w wodzie, a następnie przenosimy, zanim przyjdzie jesień, do podłoża. A jeżeli tniemy w okresie tak pod koniec wakacji, z początkiem jesieni, to warto ukorzeniać w podłożu. Tak jak na przykład dobry jest teraz czas na ukorzenianie anginki, pelargonium. I tak samo ginury. Jeżeli w ogóle macie anginkę pelargonium, nawet takie, co rośnie na balkonie, na parapetach i wnosicie do mieszkania i świetnie Wam rosną, to ta roślina też będzie Cię cieszyła. Jak szykujemy sadzonki, to górny pęd, te górne listki są zwykle takie mięciutkie, delikatne, łatwo się wyginają na boki, więc szczytowa sadzonka z górnego pędu powinna być dosyć długa, żeby ten fragment pędu, który się majta na boki, nie był wsadzony do podłoża, bo nam sadzonka zgnije, do podłoża czy do wody. Taka sadzonka dobrze, żeby miała 2-3 węzły. Węzły, czyli miejsca, w których wyrastają listki. Ciachnę, mamy taką sadzonkę. Usunęłam dwa dolne listki, a ponieważ jest ich sporo i taka sadzonka musi takie listki nawodnić, to żeby szybciej, lepiej się ukorzeniła, to jeszcze usunę. A, dwa listki. I zostały mi 3, czwarty w drodze, całkowicie wystarczy. I to jest kolejna sadzonka. Tutaj co prawda nie ma listka, ale zaraz się pojawi. Usuwam dwa dolne, nawet mogę wszystkie usunąć. I zanim cokolwiek zrobię, to odkładam na bok, żeby soki przestały wyciekać sadzonki, ranki, żeby przyschły. I też nie tylko po cięciu, ale po listkach. I teraz mamy taką dłuższą, to z niej możemy tutaj wykombinować dłuższą sadzonkę. Zaraz pokażę, jakie jeszcze podłoże trzeba przygotować. Tyle całkowicie wystarczy. Cały teraz pęd tnę. Sadzonka może być też na tyle długa, że dwa miejsca z listkami będą wystawały ponad podłoże i 2, 3 w podłożu. Im więcej miejsc po listku, czyli te 2, 3 w podłożu, tym sadzonka puści więcej korzeni i będzie silniejsza i będzie nam szybciej rosła. I tu mamy książkową sadzonkę, czyli dwa węzły, które znajdą się w podłożu i jeden nad podłożem. Taki długi pęd skracam tak mniej więcej do centymetra. Wiem, że sporo osób, jak utnie sadzonki, to je ukorzenia, wkłada po prostu do matki i tym sposobem roślinę zagęszcza. I oczywiście w widnych mieszkaniach, gdzie ma dużo światła, może się to sprawdzać. Niestety u mnie w moim ciemniejszym mieszkaniu nie do końca było to dobre rozwiązanie, ponieważ też podłoże dla sadzonek i dla rośliny matki powinno być trochę inne. Sadzonki powinny mieć stale lekką wilgoć, ta natomiast między podlewaniem z wierzchu podłoże powinno przeschnąć. I jak włożymy sadzonkę, która nie sięga do samego dna i zanim roślinę matkę podlejemy, z wierzchu podłoże przeschnie i tak samo przeschną nam korzonki, które będą wytwarzane na tej sadzonce. Jeżeli roślinę będziemy podlewali, roślinę matkę częściej, żeby sadzonka nam nie wyschła, to ta zacznie nam chorować. Najczęściej zacznie się pojawiać szara pleśń, liście będą miały takie brązowe, czarne plamy, liście będą zasychały, więc ja zauważyłam, że najbezpieczniej po prostu jest sadzonki ukorzenić oddzielnie, kilka miesięcy poprowadzić je w oddzielnych doniczkach, a jak przyjdzie wiosna, czas na przesadzanie rośliny matki, to wezmę większą doniczkę i posadzę wszystko razem. A właśnie, jak tutaj wspomniałam o zasychających listkach, może to być tak, że podczas podlewania zmoczyliśmy listki, pędy, ta roślina za tym nie przepada. Trzeba uważać, tak samo nie przepada za zraszaniem, ale też może być taka sytuacja, że po prostu do dolnych listków nie dociera światło, słońce i roślina je odrzuca, bo są jej niepotrzebne. Raczej nie ma szkodników, nigdy mi się nie przytrafiły przez wiele, wiele lat, jak ją mam w swojej kolekcji. Jest rośliną taką zdrową, można powiedzieć. Świetnie mi rośnie w glinianej doniczce. Z cięciem, ukorzenianiem sadzonek, jak jest jesień, zima, to ja bym się wstrzymała do wiosny, no bo jesień, zima to nie jest na to odpowiedni czas. Ta puści dłuższe pędy, dzięki temu wiosną będziemy mieli więcej sadzonek do pobrania. Tu mamy ukorzenione i zaraz się zabierzemy za ich sadzenie.
Mamy doniczuszki i będziemy szyli podłoże z tego, co mam. Mam, to wykorzystuję miks różnych podłoży uniwersalnych i do tego dodaję drobny keramzyt. Nie żałuję. Dobrze mieszam, wszelkie grudy ziemi rozdrabniam. I pumeks jeszcze dosypię. I teraz tak, tutaj często popełniana wtopa, sięgamy po za dużą doniczkę. Takiej wielkości dla 4 sadzonek będzie, myślę, optymalnie. Nie za duża, nie za mała. Sypię troszeczkę na dno, około 2 cm. Układam sadzonki w różnych odległościach od siebie. Staram się robić tak, żeby korzenie dotykały podłoża. Przytrzymuję sadzonki w powietrzu i je obsypuję z różnych stron. Poruszam doniczką, żeby ziemia dostała się między korzonki. Jeszcze trzeba trochę dosypać. Też nie za dużo, żeby została przestrzeń między podłożem a rantem doniczki, żeby podczas podlewania nam się woda po prostu z ziemią nie wylewała. I takie sadzonki warto podlewać delikatnie od góry, uważając, żeby nie zmoczyć liści pędów i w podstawkę, żeby podłoże się równomiernie nawilżyło. Bardzo delikatnie ugniatam, też nie za mocno. Jak jest jakiś listek, który dotyka podłoża, to go urywam. I teraz pora na te. Mam ich łącznie 6 i mogłabym spróbować się ukorzeniać w takiej doniczce, ale najbezpieczniej, co prawda trzeba będzie je częściej podlewać, to sięgać po mniejsze. Podłoże powinno być sypkie, czyli jak dodamy nasze komponenty i podłoże zwilżymy, ściśniemy w dłoni, to powinno się łatwo rozpadać. Jeżeli chodzi o nawożenie, no to widzimy, ma wybarwione liście, więc jak będziemy dawali nawozy bogate w azot, takie nawozy uniwersalne, może tracić swoje ubarwienie. Raz na jakiś czas, to trzecie, czwarte nawożenie można, najlepiej połową dawki, najbezpieczniej dla rośliny, a tak to stosujemy nawóz dla roślin kwitnących, czyli ubogi w azot. I też ona jakoś nie wymaga częstego nawożenia. Ponieważ przed chwilą włożyłam do podłoża sadzonki, to na pędzikach mogły powstać mikrouszkodzenia, więc jakbym teraz podlała, to wzrasta ryzyko, że wda nam się infekcja, więc chwileczkę poczekam, jakieś 10-15 minut i podleję od góry, jak i w podstawkę. Zaraz sobie jakąś podstawkę tutaj znajdę. Jak podleję, to chwilę też odczekam, jakieś 10-15 minut i powtórzę podlewanie. Dzisiaj film jest trochę z opóźnieniem, bo się strasznie strułam, ale jest film. Jakoś nie przepadam za kolorowymi, wybarwionymi listkami, ale ta jakoś przypadła mi do gustu.